Hejka, z tej strony Zebra i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Nie wiem, co takiego się stało, ale dzisiaj kolejny film z chwalenia Star Stable. Chyba uznałam, że trzeba trochę nadrobić teraz. Zanim jeszcze przejdziemy, zapraszam was na mojego Instagrama, do którego link macie w opisie. A w dzisiejszym filmie przedstawię wam sześć rzeczy, za które lubię Star Stable. No więc już bez zbędnego przedłużenia zapraszam was do filmu. Bardzo lubię to, jak są wykonane niektóre ubrania i sprzęt dla konia. Mówiąc niektóre, mam na myśli w sumie wszystkie, bo nawet i te stare rzeczy mi się podobają, a zwłaszcza stare wyposażenie dla konia jest bardzo ładne. Ale to nowe oczywiście też jest śliczne. Zdarzają się oczywiście rzeczy, które mi się nie podobają, ale to tak wszędzie jest i zawsze tak będzie. W sumie jedyne, co mnie odpycha, to ta cena, bo ceny to są akurat okropne. Zresztą mówiłam o tym w filmie, w którym przedstawiałam osiem rzeczy, za które nienawidzę Star Stable. Jeśli tego nie oglądaliście, to macie link w opisie.
Te rzeczy są po prostu tak starannie do-, wykonane i po prostu tak ładnie wyglądają. A ubrania już w ogóle nie są kwadratowe. I też Star Stable wprowadza takie ubrania, które naprawdę nosimy w sumie, że tak to ujmę, starają się po prostu wprowadzać modne rzeczy. Jest to rzecz, z którą parę osób może się nie zgodzić, bo ja na przykład bardzo lubię to, że Star Stable dodaje często konie. Bo wiem na przykład, że spora część graczy tego właśnie nie lubi, bo nowe konie wiążą się z tym, że kupujemy Star Coinsy i wydajemy pieniądze. Ale ja na przykład się cieszę, jak dodają nowe konie. Nigdy praktycznie nie oglądam spoilerów, nie lubię tego spoilerować sobie, ale jestem taka podekscytowana, jak widzę jakiegoś nowego konia i jak widzę, jak on właśnie wygląda, te chody wszystkie i jego maści. Również satysfakcjonuje mnie to, że mamy tyle koni i bardzo mi się to podoba. A niektóre nawet mają serio fajne maści. Oczywiście mówię o takich innych niż kasztanowata gniada czy coś takiego. Lubię też w tych koniach to, że są realistycznie wykonane. No i że naprawdę jak ktoś się zna, to umie rozpoznać, jaki koń jest który. Co prawda zdarzają się błędy i wpadki, ale możemy to wybaczyć, a przynajmniej ja mogę to wybaczyć. Chociaż jak już są jakieś błędy, to naprawiają to w miarę szybko. Oczywiście dalej mówię o koniach, bo błędy to są i będą chyba zawsze. Następnie na mojej liście są aktualizacje. I mam tu na myśli takie prawdziwe aktualizacje, a nie aktualizacje zapychacze. Albo co gorsze, aktualizacje z reputacjami. Najbardziej podobają mi się w sumie reputacje z jakimiś zadaniami nowymi albo z nowymi końmi. Na przykład dzisiaj w miarę spoko dostaliśmy aktualizację. Było parę zadań, a na końcu dostaliśmy wyścig. Jeszcze w sumie lubię takie aktualizacje, gdzie jakiś teren odnawiają czy coś. To też jest fajne. Fajnie, że mamy te w sumie aktualizacje co tydzień. Czasem one faktycznie nic nie wnoszą, ale czasem są naprawdę spoko. I jak zespołowi Star Stable się chce, to serio potrafią coś fajnego zrobić. Chociaż ja w sumie czekam, aż już dodadzą święto jeździeckie, bo uwielbiam to.
Tu w tym punkcie się akurat dużo nie będę rozgadywać. Po prostu lubię wyścigi w Star Stable. No nie wszystkie, bo niektóre są serio nieciekawe. Ale na przykład ten, co jadę, jest naprawdę fajny i go lubię. No i znajdzie się jeszcze parę, które są fajne dla mnie, podobają mi się i je lubię robić. Ale teraz tak raczej sobie nie przypomnę, musiałabym raczej przejechać parę wyścigów, żeby sobie przypomnieć. W każdym bądź razie lubię wyścigi, a zwłaszcza te, gdzie jest dużo przeszkód. Najbardziej mi się podoba, jak przeszkody są normalnie na jakiejś ujeżdżalni, ale jak są takie w terenie, jak na przykład tutaj w tej części tego wyścigu, co też jest spoko. I jedyne, czego nie lubię w wyścigach, to tego, że są te niektóre takie z tym wykrzyknikiem fioletowym. Jak je zrobicie, to one są powtarzalne i dalej możecie je robić. Teoretycznie to pomaga wytrenować konie, ale jakoś tego nie lubię za bardzo. I nigdy jakoś mi się ten pomysł nie podobał. Boże, jakieś dzieci mi się drą za oknem. Nie no, nie wytrzymam tu zaraz. Kolejną rzeczą są kody. Bardzo lubię to, że Star Stable daje nam kody. Ostatnio daje ich naprawdę dużo i są to głównie na jakieś Starcoinsy. I jest to serio mega fajne, bo nawet osoby, które nie chcą kupować Starcoinsów, mogą je uzyskać i mogą kupić sobie jakiegoś konia.
I to nawet bez posiadania Star Ridera. Zresztą kody są nawet czasem na Star Ridera na tydzień. Zazwyczaj pojawiają się takie kody, gdy jest na przykład jakaś zimowa wioska czy coś takiego. Ogólnie gdy są eventy lub jakieś święta, to jest dużo kodów zazwyczaj. A niektóre też dają fajne ciuchy. No to już się rzadziej trafia, ale trafiają się. No i już ostatnią rzeczą są to przeceny. No nie oszukujmy się, kto nie lubi przecen. Chyba każdy z nas lubi sobie kupić konia o pół ceny taniej. Dobra, jest jeden minus bazarów i przecen. Jak bazar, to i podwójne starcoinsy. A jak podwójne starcoinsy, to bankructwo mojego portfela i mnie. No dobrze, więc ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmu do końca. Napiszcie oczywiście w komentarzu, jak Wam się film podobał i za co Wy lubicie Star Stable. Napisać jeszcze możecie w sumie, jak Wam się podobała aktualizacja dzisiejsza. I chciałam w sumie powiedzieć, bo zapomniałam powiedzieć na początku, że kupiłam nowy mikrofon i prawdopodobnie będziecie mogli go usłyszeć w jednym z filmów, które się pojawią. I jeszcze raz zapraszam Was na mojego Instagrama. No ale okej, jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia lub nocy, w zależności kiedy to oglądacie. I mam nadzieję, że widzimy się w sobotę na tym kanale. Pa, pa!